Okej, witajcie ponownie. Ostatnio właśnie, już tam ostatnio, ale już jakiś czas temu, co zarzucałem drugą część yy, Max Payne trzy Multiplayer yy, od Rockstar, co była zapowiedź wtedy tej gry. I właśnie treść wizualna tego nagrania jest właśnie chroniona prawami autorskimi przez Take-Two. Dlatego teraz nagrywam to w innym trochę, tak w innym formacie, no. Żeby tam nikt się nie czepiał. No to zaczynamy. Max Payne, czyli projekt i, te i technologia. Seria Max Payne zawsze łączyła narrację z, z intensywną strzelaniną. W trzeciej części studio Rockstar chciało skorzystać z tych samych rozwiązań i przenieść je w tryb wieloosobowy. Czy to grając jako Max w trybie Painkiller, rywalizując w deathmatchach, tworząc drużyny lub biorąc udział w serii wydarzeń fa fabularnych w trybie wojny gangów. Gang Wars, wojny gangów. Wojny gangów są sercem rozgrywki wieloosobowej. Wydarzenia z gry jednoosobowej są wykorzystane do narracji tego trybu. Wynik każdej z potyczek wpływa na dalszy rozwój wypadków. Przynależność do gangów to jedyna rzecz trzymająca ich przy życiu. Każda wojna gangów dzieli się na pięć rozdziałów. Każdy rozdział z kolei zawiera jeden z dziesięciu różnych typów rozgrywki. Na przykład w jednym meczu twój gang może mieć za zadanie przejęcie wrogiego terytorium. Jeśli ci się to uda, to następnym razem musisz pozbyć się bomby podłożonej przez rywali. Jeśli uda ci się dokonać tego na czas, to będziesz mieć przewagę w kolejnej rundzie. W przeciwnym wypadku szala przechyla się na drugą stronę. Zemsta i przypływy. Vendettas and Burst. Tryb wieloosobowy w trzeciej części gry może każdemu zaoferować coś od odpowiedniego. Jeśli zginiesz dwa razy z ręki tego samego gracza, to można zapoczątkować zemstę, która ujawni pozycję twojego przeciwnika na mapie. Zabij go, a dostaniesz dodatkowe doświadczenie. Jeśli przetrwa i zlikwiduje ciebie, to jemu lub jego przypadną, jemu przypadną dodatkowe doświadczenia. Przypływy wykorzystujące bullet time nabywa się poprzez awans. Każdy przypływ ma trzy etapy, a każdy z nich wymaga większej ilości adrenaliny do aktywacji. Przy trzecim poziomie twoi wrogowie zaczynają wykorzystywać granaty. Podstępny potrafi oszukać przeciwnika, udając jednego z nich. Trigger Hat daje ci od razu niezły arsenał.
Crews, ekipy. Gracze mogą dołączać do dużych publicznych ekip, albo mogą stworzyć prywatne drużyny, które można modyfikować. Te grupy pozwalają walczyć pomiędzy meczami. I to nawet pomiędzy innymi grami od Rockstar. Gra w drużynie pozwala graczom na zdobycie większej ilości punktów doświadczenia. Dzięki temu można odblokować więcej broni i przypływów. Grupy mogą walczyć pomiędzy sobą, by wyrównać rachunki. Łącząc tryb narra- tryby narracyjne jak wojny gangów z taktyką zespołową, zemstą oraz ekipami i przypływami jak Bullet Time z bardzo kinową rozgrywką, tryb wielo- wieloosobowy gry rozszerza jej świat, a także wciąga gracza głębiej w jego mroczną historię. Max Payne trzy Multiplayer. Koniec części drugiej. No i to tyle z mojej strony, to trzymajcie się. Do usłyszenia.